Cześć, chciałabym wam pokazać moje nowe rzeczy, no moje nowe takie jakby domek, taki pokój i tak dalej. No i tak, i przechodźmy do oglądania, bo przynudzam. Za chwilę wam te rzeczy pokażę, a najpierw pet shopa dużego. A tym pet shopem jest Shorthair. On jest bardzo ładny. Ma tutaj tę łapkę, jakiś taki numerek, nie wiem, czy nie widać. No, do końca się głowa mu nie kręci. I się nazywa Adelaide. Mam nadzieję, że wam się podoba. No i teraz, teraz tak, taki ten, ten taki pokoik. Już wam pokazuję, o Jezu. Tutaj za bardzo nie ma miejsca. Jakoś to ogarnę. O, no. Teraz tak. Taki pokój. Jest on bardzo ładny, ma tutaj lusterko. O, czekaj. Czekaj, tego nie widać. No, ma tutaj lusterko. To jest łazienka. I tutaj ma otwierany dach. Tutaj przyczepiałam takie z innego, z takiego, takiego innego domku, ale nie dzisiaj z pet shop, tylko Filip. Z tyłu ma pokój taki, salon fryzjerski, a tutaj jest łazienka. E, więc teraz pokażę wam dodatki i pet shopy. Kurde! Ale nie to, że pozbieram. Więc tak. Do tego było taki psikacz, pryskacz, <clears throat> suszarka. Pierwsza moja suszarka, fajna, tylko w takim dziwnym kształcie. Szczotka. I teraz yy, wiem, że to automat to takiego czegoś innego, ale tutaj są takie, o. Serio? Czekaj. O, to wszystko. Ile tego było? Wiem, że mało. I teraz yy, taka maska, maseczka ogórkowa. Wanna. No, to jest taka wanna. Nie wiem. Yy, no, do, no się myje to. Tutaj się myje. No więc tak, to takie. Taki z prysznicem, wiem, że dziwne. I to się wy, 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 wyjmuje. Wyj, teraz bez tego. Teraz. Jest kran. Czekaj. Tego nie widać tego.
Więc tak. I tu. Okej. I teraz a ty nie. Taki petek. Jest Zoe Trend, jest bardzo ładna. Ma dziurkę i jest do przeskanowania. Takiej gry. No. I teraz do... I mam nadzieję, wiecie co? I to na tyle. Chciałam wam tyle pokazać. No i tak. No i pora się żegnać. Więc mówię papatki. Papatki, papatki, papatki!